Witamy w pierwszym w tym roku odcinku programu Kierunek Sianów. W całości poświęcony on będzie Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, która po raz kolejny zagrała w Sianowie, ale po raz pierwszy z własnym sztabem. Zaczynamy.
Raz, dwa, trzy, hej! Cykadna, cyklana, cykadna, cyklana. W nocy, gdy gwiazdy spadają, a dyskoteka gra.
Było śpiewająco, tanecznie i przede wszystkim wesoło. Tak minął dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kino Zorza, gdzie odbywała się impreza, wypełnione było do ostatniego miejsca. Pomysł na lokalizację był dobry, bo podczas finału pogoda nie rozpieszczała.
Dobra, stuwa po raz pierwszy.
Stuwa po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci sprzedany. Teraz tutaj jest prośba.
Zabraliśmy się już do pracy od października zeszłego roku. Myślałam, że będzie ciężko. Bałam się nawet tego przedsięwzięcia na samym początku, ale chętnych wolontariuszy, chętnych ludzi do pracy w sztabie od godziny siódmej w sumie dzisiaj było tylu, że to naprawdę żaden problem.
Pomagamy, bo mamy otwarte serca. To ja zawsze powtarzam też na takie pytania, że w Sianowie to szczególnie widać. Widać, że trzeba pomagać, widać, że tych osób, które potrzebują, jest zawsze dużo. Teraz akurat dzieci i osoby starsze, tak? W przypadku Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale w przypadku wielu akcji charytatywnych są to inne, różne osoby potrzebujące, tak? Zdrowotnie, jak i materialnie. To widać, a chyba Polacy są stworzeni do tego, żeby pomagać. Jesteśmy takim narodem.
Takie kalendarzyki mamy, piękne. dwadzieścia złotych, cena wywoławcza. Kalendarz za... Słucham? Ja, dobrze, ja. dwadzieścia złotych po raz pierwszy. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
sześćdziesiąt dwa, a pięćdziesiąt
Ile? Ile powiedziałaś? sześćdziesiąt złotych. Co do następnego roku też jest fajny. Także zapisany.
sześćdziesiąt po raz pierwszy.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt złotych po raz pierwszy kalendarzyk. Yy, dorzuć. Stuwa! No pięknie, stuwa!
dwudziesty trzeci finał e, Wielkiej Orkiestry, ale pierwszy raz macie sztab. Jak to się udało załatwić?
A ja mam takie pytanie, czy jestem podobny do Owsiaka?
Tak.
To dziękuję. Na tym mi zależało jak najbardziej. Tak, dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry po raz pierwszy w Sianowie jako sztab sianowski. Zawsze graliśmy pod Koszalin. Teraz mamy swój, zbieramy, że tak powiem, pieniążki do puszki sianowskiej i bardzo się z tego cieszymy.
Jak idą licytacje do tej pory?
Bardzo świetnie. Mamy ich tak mnóstwo, że nie zdążymy do dwudziestej.
Do światełka do nieba. Mam nadzieję, że to się uda, chociaż pogoda trochę nam nie dopisuje. Mamy mnóstwo gadżetów. Jedną z, z taką najważniejszą jest dzień bycia burmistrzem w Sianowie. Myślę, że z dwa miliony euro dostaniemy za, za tą licytację.
W związku z aurą wolontariusze zbierali pieniądze do puszek do godziny szesnastej.
Po raz pierwszy mamy sztab. Uczymy się wielu rzeczy. Dostaliśmy piętnastu wolontariuszy i tylu kwestowało na ulicach miasta Sianowa. W przyszłym roku na pewno będzie nas więcej.
Już około godziny osiemnastej w sztabie, który swoją siedzibę miał w Centrum Kultury, liczone były pieniądze z puszek, także te podarowane w nieco niekonwencjonalny sposób.
Jest bogato naprawdę. Także jest sporo monet i sporo banknotów. Naprawdę na bogato.
Bycie szefem sztabu to duże wyzwanie, duża odpowiedzialność?
Oj tak, naprawdę to jest ogromna praca, dużo wysiłku, dużo żmudnej pracy, żeby wszystko dopiąć, żeby wszystko było jak na najwyższym poziomie. To jest naprawdę sporo ciężkiej pracy, ale warto.
Z każdej puszki trzeba było szczegółowo się rozliczyć, co do grosza. Ciężko wyliczyć wszystkie pieniądze?
No tak, dużo jest drobnych groszy, także ciężko jest policzyć.
A wolontariusze ciężko zbierali, zbierali, do której godziny zbierali pieniądze?
Wolontariusze pracowali do szesnastej. No ciężko było, bo jest brzydka pogoda, także zmokli i zmarzli i bardzo im dziękujemy.
A sianowianie mają otwarte serca na takie akcje?
Myślę, że tak.
Sporo pieniędzy udało się zgromadzić podczas licytacji. Na przykład to serce podarował sianowski team rajdowy, który podczas licytacji odkupił orkiestrowe serce za bagatela dwa tysiące dwieście złotych.
Przyłączamy się zawsze, mamy taką, taką ochotę, organizujemy rajdy takie powiedzmy niekomercyjne, komercyjne i postanowiliśmy, że też będzie terenowa integracja dla WOŚP.
Poprosiliśmy Radę Gospodarczą o przekazanie fantów. Fanty myśleliśmy, że to będą takie zwykłe, jakieś smycze, breloczki. Otóż nie, dostaliśmy całe gotowe paczki z torbami, z koszulkami, z krzesełkami, z torbami termicznymi. Tak więc też byliśmy bardzo zaskoczeni. Ludzie sami przynosili na nasz apel ogłoszony na Facebooku i na stronie internetowej gotowe prace artystyczne, książki, różne pamiątki z poprzednich aukcji, kalendarze. Dostaliśmy także multum materiałów z referatu promocji w Urzędzie Gminy Sianów, tak więc łącznie po całej identyfikacji na godzinę czternastą mieliśmy sto sześćdziesiąt pozycji różnych fantów, które właśnie są licytowane na scenie w Kinie Zorza.
Baliśmy się, czy pokonamy zeszłoroczną, zeszłoroczny finał. Udało się już, już wiemy dziś, że na pewno jest to ponad dziesięć tysięcy, gdzie w zeszłym roku mieliśmy dziewięć i pół tysiąca złotych, które zostało przekazane do sztabu w Koszalinie, bo, pod, bo my byliśmy jakby odłamem sztabu w Koszalinie. W tym roku wpłacimy sami te pieniążki. Może to też było jakimś elementem, że dzisiaj bardzo chętnie ludzie licytują, bardzo chętnie ludzie brali udział w różnych momentach, gdzie trzeba było wrzucić pieniążki do puszki.
Sianowski team rajdowy podczas licytacji był aktywny do samego końca. Z cierpliwością czekał na licytację dnia bycia burmistrzem.
Nie boi się pan, że fotel burmistrza może być zajęty już na stałe?
Jak ktoś może wylicytować jeden dzień i się sprawdzi, to kto wie. <laughs> Nie, oczywiście nie, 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 żartuję.
To może zmienić zamki.
To jest tylko jeden dzień, umówiliśmy się na jeden dzień, więc y, mam nadzieję, że będzie ktoś chętny w ogóle na ten jeden dzień, bo jeżeli nie, to sam będę musiał licytować ten jeden dzień, ale mam nadzieję, że będą chętni, że ktoś będzie chciał zobaczyć, jak to jest burmistrzem. Oczywiście ja cały czas mam nadzieję też, że to jest bardziej forma zabawy i żartu, a nie poważnej odpowiedzialności, ale jeżeli można też taką formą licytacji wzbogacić Wielką Orkiestrę, to dlaczego nie?
sześćset, sześćset pięćdziesiąt, pas. sześćset po raz pierwszy, po raz drugi i panie burmistrzu po raz...
sześćset po raz drugi. No i cóż, sześćset po raz trzeci. Pozbyłem się na jeden dzień.
Super, wielkie brawa, słuchajcie, brawa, brawa! W końcu będzie zabawa tego dnia!
Pierwsza decyzja nowego burmistrza Sianowa?
Eee, jeszcze nie wiem. Eee, zastanowię się. Zwolnimy wszystkich z podatków.
Ale sobie jakąś podwyżkę, jakąś darowiznę.
Znaczy nie, ustalimy, że przez kolejne cztery lata burmistrz będzie pracował za darmo.
Fantastycznie, będzie wszystko na WOŚP oddawał.
Oczywiście, wszystko na WOŚP.
Dobrze, powiedz Sebastian, ile ty dzisiaj oddałeś na WOŚP?
Nie, taka mała sumka. Nie będę się...
Mów.
sześćset złotych.
Nie ustalono jeszcze daty zmiany warty w sianowskim ratuszu, ale będziemy śledzić ten wątek. Wróćmy jeszcze na chwilę na scenę kina Zorza. Co jakiś czas pojawiała się na nim grupa Zumby prowadzona przez Dawida Tokarczyka. Dziewczyny dały z siebie wszystko.
Lubię tańczyć zumbę.
Dzisiaj tańczyłyście, ćwiczyłyście dla WOŚP-u. E, dlaczego lubimy pomagać innym?
No bo trzeba pomagać. Jest wiele osób e, potrzebujących pomocy. Myślę, że to jest fajna sprawa, co robi Jurek. No i chętnie pomagamy, jeżeli jest taka możliwość.
To nie jest tak wcale trudno. E, dziewczyny chętnie, myślę, że chętnie <laughs> występują zawsze. To jest tak, że zawsze na zajęciach ćwiczymy po prostu, a przed danym występem przygotowujemy. Ja podaję piosenkę, które, do których zatańczymy. No i wtedy są intensywniejsze treningi na tych, po prostu do tych do konkretnie układów.
A ty dlaczego lubisz pomagać? Bo to nie jest twoje pierwsze włączenie się w akcję charytatywną.
Jeżeli mnie ktoś prosi o pomoc i jeżeli bym miał zatańczyć, to e, zawsze jestem na tak, zawsze jestem chętny po prostu, dlatego że kocham taniec i to jest najważniejsze. I w każdą akcję się mogę chętnie włączam.
Powiedz mi, czy zastanawiałeś się, na czym polega fenomen WOŚP-u? Dlaczego tak wszyscy w jeden dzień z tymi sercami chodzimy?
Hmm, trudno powiedzieć. Myślę, że to jest taka fajna akcja, e, która po prostu jednoczy ludzi. I jak widzi, że jeden e, chodzi z serduszkiem, to myślę, że dlaczego ja też nie mogę chodzić z serduszkiem. I dlatego to jest takie pomagające jedna, jedna drugiej osobie.
Zabawa w kinie Zorza trwała do dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. W pięć minut przed budynkiem tłum ludzi czekał już na światełko do nieba, które punktualnie w Sianowie odpalono o godzinie dwudziestej. Pokaz sztucznych ogni spodobał się wszystkim.
Myślę o nas, dusza ma bredzi. Czego nie można się od niej dowiedzieć. Dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu.
W trakcie dwudziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Sianowie udało się zebrać dwadzieścia sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. Gratulujemy.